Proszę Państwa, mam dzisiaj kilka dobrych wiadomości. Pierwsza dobra wiadomość dotyczy tego, tu mam ściągawkę, że jeśli chodzi o kwestie medyczne, o kwestie pandemiczne, to w tej chwili można powiedzieć, że sytuacja jest już opanowana. Jak wiemy, na koniec roku dwa tysiące dwudziestego miała miejsce, no można powiedzieć, wyjątkowa fala umieralności. Umarło dodatkowo siedemdziesiąt tysięcy Polaków i to były śmierci nie covidowe, tylko to były śmierci spowodowane paraliżem służby zdrowia. W tej chwili y, mam tutaj dane y, GUS-u, Głównego Urzędu Statystycznego i Ministerstwa Cyfryzacji, i wynika z nich ewidentnie, że umieralność w Polsce zbliżyła się już, czy już osiągnęła spokojnie wyniki mediany. Znaczy to, że na przykład w roku dwa tysiące dziewiętnastym umarło w pierwszych dwóch tygodniach lutego więcej osób niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Można powiedzieć, że jeśli chodzi o kwestię medyczną, to jesteśmy już dobrzy, że już nie umiera więcej Polaków niż, niż w latach ubiegłych. W związku z tym ten temat medyczny, można powiedzieć, że jest opanowany. Mam jeszcze kolejną dobrą wiadomość. <clears throat> Otóż y, polski rząd uznał, że maseczki, które nosiliśmy do tej pory i przyłbice, y, nic nie dają. I okazuje się, że jest to prawda. Właśnie tak się składa, że wychodzi książka doktora Błochowiaka. Doktor Błochowiak jest fizykiem, którego C V jest imponujące i z pewnością jego warsztat naukowy, jego kompetencje naukowe są tutaj niepodważalne. I z tej książki wynika, ta książka jest zebraniem wielu badań naukowych, poważnych, randomizowanych, potwierdzonych badań naukowych przeprowadzonych na dużych próbach, nazwijmy to ludzkich, z których wynika, że maseczki różnego typu, ponieważ w tej książce są opisane badania bardzo różnych maseczek, że nie tylko te maseczki, które nosiliśmy do tej pory jako urządzenie, które ma przeciwdziałać zakażeniu się, czy też zakażeniu innych, nie działają, ale też te, które są w tej chwili nam tutaj narzucane, czyli maseczki produkowane przez pana Kulczyka, one również jako narzędzie, które ma nas zabezpieczać przed rozprzestrzenianiem się wirusów takiego typu grypowego, one również są nieskuteczne. W związku z tym muszę powiedzieć, że moja postawa osoby, która nie chodziła w maseczce, w żaden sposób nie okazała się groźna <laughs> i dla zdrowia publicznego. To jest kolejna dobra wiadomość. Cóż mogę powiedzieć? Następna dobra wiadomość jest taka, że kochani, Mnóstwo ludzi w tej chwili pracuje na Podhalu, ponieważ są otwarte wyciągi. A czemu te wyciągi są otwarte? No wydaje mi się, że baliśmy się tego, że rząd nam te wyciągi po tych dwóch tygodniach próby zamknie, ale najwyraźniej, najwyraźniej decyzja o zamknięciu tych wyciągów byłaby gorsza dla rządu niż decyzja o otwarciu. Myślę, że wynika to z tego, że przed dwunastego lutego otworzyło się już kilka stacji narciarskich na Podhalu, wbrew nakazom rządu, i z tego, co słyszałem, to gdyby rząd zakazał w tej chwili jeżdżenia na nartach to i działania stacji narciarskich, to tych stacji, które by mimo tych zakazów były cały czas otwarte, byłoby jeszcze więcej, ponieważ miałem takie informacje i wydaje mi się, że tutaj autorytet rządu, autorytet władzy był ważniejszy i dlatego nasz opór okazało się, że przyniósł skutek. Dlatego dzisiaj można sobie cały czas jeździć na nartach. Pogoda, jak widać, jest całkiem zimowa, jest zimno, spadł nowy śnieg. Wszyscy są w pracy, wszyscy starają się jakoś zarobić pieniądze i to jest bardzo dobra wiadomość. Opór ma sens. Działanie tego typu jak nasze przynosi skutek. I tutaj mam też apel dla, dla ludzi z Mazur, ponieważ oni zostali teraz mocno uderzeni. Te działa, które były dotychczas wymierzone w nas, one się obróciły i skierowały się na Mazury. No jaka jest logika tego? No to jest chyba oczywiste. Chciano nas okraść z majątków tutaj na Podhalu i na południu Polski. To się do końca nie udało. W związku z tym kolejni do okradzenia są ludzie z Mazur. To też jest perła polskiej turystyki. Musimy o tym y, pamiętać. No, na, na szczęście, moim zdaniem, y, Mazury mają pewne atuty. Po pierwsze, nie są pierwsi w tym boju, więc mogą wyciągnąć sobie wnioski z tego, co zrobiliśmy tutaj. Poza tym mają też pewne szczęście dodatkowe, mianowicie y, burmistrz Mikołajek, pan Piotr Jakubowski, okazał się człowiekiem, który stanął po stronie ludzi. My nie mieliśmy tego szczęścia, nie mieliśmy włodarzy, wójtów, burmistrzów, którzy by się zdecydowali na taki krok, żeby stanąć nie po stronie rządu, tylko po stronie ludzi. No niestety nasi wójtowie i burmistrzowie, mimo że wahali się, to koniec końców po naszej stronie nie stanęli. Tutaj mam też apel dla, do ludzi z Mazur, żeby przycisnęli swoich włodarzy, żeby w tym swoim postanowieniu stania po stronie ludzi, żeby się wzmocnili i żeby faktycznie po tej stronie ludzi cały czas stanęli, stali. Nie trzeba być Nostradamusem, żeby przewidzieć, gdzie będzie kolejne, w cudzysłowie oczywiście, Wielkie e, ognisko koronawirusa. Myślę, że kiedy zbliży się lato, to koronawirus zaatakuje polskie wybrzeże, ponieważ to jest kolejna naturalna enklawa turystyki, miejsce na tyle ważne i fajne, ciekawe, atrakcyjne, że warto byłoby je po prostu okraść. Dlatego myślę, że tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że taka jest logika działań rządu. Myślę, że kwestie związane faktycznie z pandemią, faktycznie z koronawirusem i z zagrożeniem zdrowia związanym z tą domniemaną pandemią w tej chwili już jest żadne. Natomiast odbywa się cały czas proceder okradania Polaków, niszczenia Polaków i tak jak mówię, pokazaliśmy, że można coś zrobić. To, że jestem tutaj akurat dzisiaj, stoję sam, to dlatego, że wszyscy moi koledzy są w pracy. Są w pracy i to jest nasze szczęście i to jest miara naszego sukcesu. Także cóż mogę powiedzieć, na tym chyba zakończę.
Na Pomorzu zdaje się, że bałtyckie weto też już dotarło.
Bałtyckie weto na Pomorzu działa od samego początku.
Może nie dadzą się okraść.
Liczę na to, że po doświadczeniach naszych, po doświadczeniach jeszcze Mazur, gdzie tak jak mówię, kilku włodarzy postanowiło stanąć zdecydowanie po stronie ludzi, to sytuacja Bałtyku już będzie dosyć prosta. Będą przetarte pewne szlaki, sposoby postępowania. Myślę, że polskiego wybrzeża już się tak łatwo okraść nie da, skoro koniec końców my też żeśmy się przed tym obronili.
Czy Góralskie Weto wybierze się ze wsparciem do województwa pomorsko, mazursko-pomorskiego? Bo wtedy, kiedy Góralskie Weto jakieś półtora miesiąca temu, prawda, strajkowało, czy pokazywało, <clears throat> co myśli o całej sytuacji, to było wsparcie właśnie z Nadbałtyku.
Tak, rozważamy, rozważamy taką akcję po weekendzie.
I jeszcze chciałam zapytać o to okradanie Polaków, bo mnie się wydaje, wiele osób mówi, że właśnie przez podatki państwo okrada swoich obywateli. Tymczasem w momencie, kiedy obywatele nie mogą pracować, nie płacą również podatków. Więc gdzie tutaj ta kradzież jest?
Państwo potrafi okraść obywatela na wiele sposobów. Powiedziała pani o podatkach, natomiast musi sobie pani zdawać sprawę z tego, że państwo oprócz pieniędzy, które ma z podatków, ma również pieniądze, które ma po prostu z dodruku. Nie jest to żadna tajemnica. Na stronach Narodowego Banku Polskiego są dokładnie pokazywane liczby, ile, ile pieniędzy Narodowy Bank potrafi wydrukować. W związku z tym muszę pani powiedzieć, że na przykład w takich państwach jak Republika Weimarska w latach dwudziestych Kiedy skończyło się to hiperinflacją, praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent przychodów państwa pochodziło z dodruku pieniądza. W związku z tym można byłoby całkowicie zrezygnować z podatków, a budżet cały czas był pełny. Problem polegał tylko na tym, na umiarze w tym procederze. W związku z tym wcale podatki, zwłaszcza podatek dochodowy, to jest taka forma, która bardziej służy kontroli społeczeństwa niż ściąganiu pieniędzy. Gdyby państwo, państwo, które jest monopolistą, jeśli chodzi o emisję pieniądza, mogłoby sobie zapełnić budżet tylko i wyłącznie z dodruku pieniądza. Ale wtedy nie kontrolowałoby obywateli, w związku z tym podatki dochodowe, zwłaszcza które się wiążą z bardzo dużą kontrolą, są po prostu częściej używane.
Planujecie jakieś y, y, odnośnie restauracji, bo wiadomo, mówiliście, że będzie się dużo otwierało. Na chwilę obecną no, mamy dalej w małych ilościach y, otwartych restauracji. Czy macie jakieś spotkania, ustalenia, co dalej?
No cóż mogę powiedzieć, otworzyły się faktycznie te restauracje, które się otworzyły. Ta fala idzie bardzo powoli. Myślę, że w Polsce otwiera się jedna restauracja na tydzień dodatkowo, to jest mało. Natomiast dużo restauracji przechodzi w taki reżim, powiedziałbym, podziemny, prohibicyjny. W związku z tym nie chcą się afiszować ze swoją otwartością. Raczej mają gdzieś tam z tyłu salę dla własnych jakichś specjalnych klientów i tak dalej, i tak dalej, no bo jednak okazuje się, że, że ta fala nie była szeroka i w związku z tym ona skupia na sobie atak sanepidu i policji. Restauracje, które są w tej chwili otwarte, one już się przyzwyczaiły, one już mają dobrą obsługę prawną i sobie z tym radzą. Natomiast jest to duże ryzyko dla wszystkich nowych i myślę, że po prostu ryzyko wejścia w ten, w ten bunt, nazwijmy to, jest na tyle duże, że powstrzymało to większość. Natomiast te restauracje, które się otworzyły, świetnie prosperują. I w związku z tym te koszty, które one ponoszą na obsługę prawną, myślę, że zdecydowanie się opłacają, ponieważ te restauracje, jak wszyscy wiemy, są cały czas pełne.
Co dalej będziecie robić? E, Macie jakieś plany na najbliższe dni? E, jakieś strategie?
Rozważamy, rozważamy wyjazd na Mazury, żeby wesprzeć tam braci Mazurów. No a poza tym, cóż mogę powiedzieć, obserwujemy, obserwujemy to, co robi rząd i staramy się, staramy się przeciwdziałać tym strategiom, które pod każdym względem uważamy za szkodliwe dla Polski, dla polskości, ponieważ uważamy, że jesteśmy w przededniu dużej prosperity, że ten nowy, nowa architektura świata, która się w tej chwili kształtuje, że ona spowoduje, że Polska będzie bardzo dobrym miejscem do życia, ponieważ jest na skrzyżowaniu szlaków komunikacyjnych świata, można powiedzieć. W związku z tym nie dziwi nas fakt, że teraz za pięć dwunasta, tuż przed tym okresem prosperity, nazwijmy to, są takie zakusy, żeby wykupić co ciekawsze kąski tutaj z Polski, żeby przejąć własności. W związku z tym, cóż mogę powiedzieć, no, naszą strategią jest, żeby te perły w koronie, nazwijmy to, zostały w polskich rękach. I będziemy starać się jakoś tam swoimi skromnymi siłami y, robić pewne działania, żeby jak najwięcej własności zostało w polskich rękach.
Mhm. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.